Szanowni Państwo, moim i Państwa gościem w naszym studiu jest dzisiaj Maciej Panek, prezes zarządu Panek S.A.
Dzień dobry.
Można powiedzieć ojciec polskiego carsharingu. Ja jak myślę o carsharingu, to zawsze przywołuję taką analogię, która była popularna na rynku IT 20 lat temu, kiedy wchodziły rozwiązania chmurowe i wszyscy mówili: wow, chmura, to się nie uda, to się nie przyda, to się nie sprawdzi. I tak samo na początku było z carsharingiem. To się nie sprawdzi, każdy chce mieć własny samochód, a rzeczywistość jest zupełnie inna.
No tak, carsharing istnieje już od 5 lat, może nawet więcej w Polsce, bo na świecie już jest to od wielu lat i coraz lepiej się ma. Przynajmniej my tak twierdzimy, ponieważ tych samochodów w carsharingu w Polsce mamy coraz więcej.
Coraz więcej. Często padają też pytania w kontekście carsharingu, dla kogo te samochody, czy dla jakiego środka transportu są konkurencją, ale to wcale tak nie musi być, prawda?
Najlepiej jakby były konkurencją dla samochodów prywatnych. W Polsce mamy bardzo duży wskaźnik samochodów, które są na własność kupowane przez ludzi i jest to jeden z najwyższych wskaźników w Europie. W Niemczech, nawet w samym Berlinie jest ten wskaźnik 2 lub 3 razy niższy. I my chcemy walczyć właśnie z kupowaniem samochodów na własność, które notabene są później używane tylko 5% w ciągu doby. Więc pozostały okres to jest po prostu zaśmiecanie środowiska tym zasobem, jakim jest samochód, a przy okazji te samochody, jak są kupowane, to z reguły w Polsce średnia samochodu to jest 14 lat i brak jakichkolwiek norm spalania. Więc te samochody są nieekologiczne i my chcemy właśnie konkurować z tym trendem. Nie chcemy być konkurentami dla taksówek, autobusów, tramwajów, metra i innych środków transportu. Chcemy być uzupełnieniem środków transportu miejskiego oraz międzymiastowego.
Międzymiastowego, bo faktycznie carsharing jest mocno kojarzony z komunikacją w mieście. Państwo wprowadziliście do oferty możliwość przejazdów międzymiastowych. I jak to teraz wygląda?
Obecnie w Polsce mamy strefy w 100 miastach i można się poruszać między nimi, ale można też poruszać się do dużo mniejszych miejscowości i w zasadzie wszędzie tam, gdzie są granice Polski, ponieważ w pakiecie tak zwanym można wynajmować auty na doby, na tygodnie, na miesiące i przemieszczać się w najdalsze zakątki Polski i później wrócić tam, gdzie jest strefa najbliższa nasza, albo tam, skąd klient wyjechał lub chce dotrzeć. Więc jest bardzo dużo różnych możliwości. Jesteśmy firmą, która posiada tych miast na terenie Polski najwięcej.
A jak Państwo podchodzicie do klientów biznesowych? Czy jest już zainteresowanie firm, żeby korzystać z usług carsharingu i czy to jest bardziej carpooling, czy korzystają z tej puli samochodów dostępnych powszechnie, publicznie?
Usługa już działa, chociaż ona nie jest tak intensywnie wykorzystywana, jak mogłaby być, ponieważ jeszcze produkuje się aplikacja specjalnie właśnie dla firm i liczymy na to gorąco, że w tym roku już ona będzie na wiosnę i wtedy dużo firm przystąpi do tego, bo widzimy bardzo duże zapotrzebowanie. I zarówno na tak zwany carpooling, gdzie firmy chcą mieć swoją flotę samochodów w systemie carsharingowym oraz też dołączyć do tej podstawowej floty, która jest na mieście i wymieniać się samochodami między zwykłymi ludźmi, mieszkańcami, a pracownikami firm.
Powiedział Pan aplikacja i mam takie pytanie odnośnie charakteru Państwa firmy. Czy to jest firma motoryzacyjna, właściciel samochodów, czy użytkownik samochodów, bo one pewnie są w finansowaniu? Czy Państwo jesteście firmą technologiczną i tworzycie oprogramowanie sami? Jaki jest ten podział ról w takiej organizacji?
Nasza firma istnieje już od ponad 20 lat i na początku byliśmy firmą czysto motoryzacyjną, ponieważ wypożyczaliśmy samochody w metodzie tradycyjnej, tak zwanego rent-a-caru na lotniskach i wszędzie tam, gdzie były one potrzebne. Natomiast od 5 lat mamy carsharing. On na początku był na zasadzie aplikacji, która była użyczana na licencji od innej firmy, natomiast w tej chwili już następuje ten przełom i stajemy się firmą technologiczną, ponieważ posiadamy już zespół ponad 20 deweloperów i programistów i wszystkich, którzy są związani w ogóle z produkowaniem aplikacji. I od tego czasu będziemy już rzeczywiście firmą technologiczną, która będzie wynajmowała samochody.
Popytam jeszcze o tą aplikację. Zawsze jak patrzę na samochody carsharingowe, to mam takie swoje osobiste skojarzenie. Uważam się za kierowcę, który w kontekście oszczędności paliwa potrafi dobrze jeździć samochodem. Zawsze te moje średnie wyniki zużycia energii w przypadku samochodów elektrycznych, czy rzadko, bo rzadko zużycia paliwa są dużo niższe niż innych kierowców. Czy taki kierowca jest u Państwa premiowany? No bo to przecież to jest zysk, bo ten samochód zużywa dla Państwa zysk, zużywa mniej paliwa, trochę oszczędza części. Czy dzisiaj już tacy kierowcy, którzy oszczędnie obchodzą się z pedałem gazu, mogą liczyć na jakieś benefity?
Będą mieli benefity tacy klienci, gdy powstanie nasza aplikacja, która mam nadzieję będzie już w maju i wtedy będziemy mogli doceniać tego typu klientów. Na razie Staramy się ostrzegać klientów, którzy za szybko jeżdżą, bo to jest główna przyczyna wypadków na drogach nie tylko samochodów prywatnych, ale widzimy, że też naszych. I ta prędkość, która jest momentami zbyt duża, później statystycznie jest największą przyczyną wypadków i kolizji samochodów na drodze. Natomiast tak, planujemy i mamy już to powoli wdrażane. W tym roku na pewno będzie z nową aplikacją i nie tylko docenianie klientów, którzy jeżdżą ekologicznie, ale też jeżdżą spokojnie i nie przekraczają przepisów.
Tak, to ważne, bo to będzie już takie dopełnienie ekologii, czyli wyrzucamy, mówiąc kolokwialnie, trochę tych samochodów, które stoją nieużywane, tak jak pan powiedział, 5%. Zresztą bardzo dobrze to widać zimą, jak wyjeżdżamy na ulice warszawskie, ile samochodów stoi zaśnieżonych przez całą dobę, ile tak naprawdę jeździ, a ile stoi, zajmuje miejsce i w zasadzie trochę wyrzucone pieniądze w błoto, mówiąc kolokwialnie znowu. Jak pan widzi przyszłość carsharingu w ogóle globalnie? Czy to kiedyś będzie forma, która zdominuje transport?
Ja widzę to jako świetlaną przyszłość, chociaż docelowo to za kilkadziesiąt lat będziemy mieli auta autonomiczne. Można powiedzieć, że to będzie też carsharing, ale usługa wtedy będzie połączona pomiędzy taksówką a carsharingiem. Czyli samochód też będzie przyjeżdżał do klienta pod dom na jego zamówienie, ale bez kierowcy. Klient będzie sobie wtedy wsiadał i już w aplikacji określał, gdzie chce dojechać i samochód bez kierowcy zawiezie go w to miejsce.
Przyznam się Państwu i Panu, że kiedyś w warunkach kontrolowanych przejechałem samochodem autonomicznym w teście ponad 100 kilometrów i naprawdę dobrze się czułem. Mimo że jestem fanem motoryzacji i lubię trzymać kierownicę, to było wrażenie, które było dla mnie bardzo optymistyczne. To czasem faktycznie, kiedy jesteśmy zmęczeni, to taki asystent czy nawet kierowca zrobotyzowany może pomóc.
W tej chwili już możemy skorzystać z takiej usługi. Ona istnieje w Chinach, ale też w Las Vegas i San Francisco. Działają już taksówki autonomiczne, na razie tylko w nocy, ale usługa jest włączona jako publiczna i każdy może sobie tam pojechać i wynająć taką taksówkę.
Mhm. Zapytam jeszcze pana o rzecz, o której mało kto z branży wie, albo niewielu. Wszyscy postrzegają pana jako wizjonera, twórcę carsharingu, osobę zarządzającą firmą, ale jest pan też muzykiem prywatnie.
Tak.
Pojawiła się rok temu płyta? Dobrze, dobrze pamiętam?
Tak, pojawiła się moja płyta. W zasadzie to jest płyta, która jest mocno opóźniona, bo ja zajmowałem się kompozycjami wiele lat temu i zrobiłem tego dosyć sporo i jeszcze w tej chwili mam mnóstwo utworów, które nie ujrzały światła dziennego.
Ta płyta, która powstała rok temu, to jest tylko jakaś drobna część tej produkcji, która kiedyś była mocno przeze mnie uskuteczniana i miałem wtedy nadzieję, że zostanę kompozytorem, ale tak się nie stało i moje ścieżki powędrowały w kierunku bycia przedsiębiorcą i tworzenia organizacji. Natomiast przy okazji sobie właśnie komponuję i mam nadzieję, że kolejne płyty będą też wydawane.
Czy jest czas na to? Po pracy można znaleźć chwilę na to, żeby się zrelaksować.
Trudno jest z tym czasem, ale staram się go tak organizować i tak organizować swoje czynności w ciągu dnia, żeby znajdować też czas na pasję.
Mhm. I na sam koniec, temat w naładowanych bardzo istotny. Jak pan postrzega rolę elektromobilności dzisiaj i w przyszłości w rozwiązaniach carsharingowych?
Uważam, że to jest bardzo cenne i ważne, co się dzieje. Auta elektryczne są nam potrzebne głównie po to, żeby zmienić i przeformatować całkiem samochody, które jeżdżą i prywatnie, i służbowo. Natomiast jesteśmy teraz w takim okresie, kiedy widzimy, że to się ciągnie dosyć opornie. Ale ja wiem, że to jest tylko taka chwila w całym rozwoju elektromobilności, a z czasem to wszystkie auta będą elektryczne, zresztą mamy już Fit for 55 i tak dalej. Producenci samochodów przecież zapowiedzieli, że przestaną produkować silniki spalinowe, więc przyszłość należy do aut elektrycznych, chociaż być może jeszcze tego nie wszyscy widzą i tak jak pan wcześniej powiedział, na razie jest takie patrzenie z niedowierzaniem. No ale wizjonerzy już wiedzą, co będzie w przyszłości.
Ja myślę, że auta elektryczne też, o ile dzisiaj może jeszcze nie są najlepszym rozwiązaniem, z powodu braku infrastruktury choćby i może ceny dla carsharingu, to w przyszłości faktycznie one ten biznes mogą ułatwić.
Dokładnie. Już zauważyliśmy, że samochody elektryczne w naszej flocie praktycznie nie są awaryjne. W porównaniu do aut spalinowych, gdzie ciągle coś się dzieje, w autach elektrycznych w zasadzie nic. Poza tym, że trzeba je ładować i to jest dosyć uciążliwe, to pod względem mechanicznym auta elektryczne są idealne.
Idealne, faktycznie. Faktycznie tych części jest dużo mniej i faktycznie ten serwis może być dużo rzadziej. Tak jak pan powiedział, nie ma co się psuć, a jeśli użytkownicy się przyzwyczają, to nawet może kiedyś chętniej będą wybierać te auta elektryczne.
To na pewno, tylko musimy jeszcze poczekać na to, aby ceny samochodów elektrycznych się trochę obniżyły i żeby infrastruktura była bardziej dostępna.
Postaramy się w tym drugim pomóc. Bardzo dziękuję za pańską wizytę.
Również dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Do widzenia.